Firestarter.
W następnym odcinku pokażemy, a wy nam y, przysyłajcie pomysły na szósty odcinek. Piąty będzie dojazd do tira i przejazd jednego kursem. Tak może być?
Tak jest.
<clears throat> Mało graczy na tym serwerze gra. Jakby ktoś miał G T A multiplayer, to niech wbija, bo za mało graczy jest na tym serwerze. Nie ma jak tu bawić się.
Teraz, teraz jest siedmiu graczy.
Co?
Teraz w tej chwili jest siedmiu graczy.
W tej chwili jest siedmiu graczy. Widać tam w rogu koło yy, nad bronią. Pisze, ile graczy jest na serwerze.
A maksymalność graczy na tym serwerze było dwadzieścia siedem.
Tak, najwięcej graczy, których weszło, to było dwadzieścia siedem, ale później, no nie wiem. Nie spodobało im się chyba i nie grali więcej.
Ale wiesz co, jest czasami jest po dwadzieścia siedem graczy, czasami jest dwadzieścia trzy, ale to nie jest zawsze. Jak wejdą, to są chwilę i zaraz wychodzą.
To pograjcie, nie wiem. Mało graczy jest na serwie. Serwer, no, fajny nawet jest.
Mogę coś pokazać, tylko nie wiem, czy mi się uda. Chodź na L V.
Jadę.
No dobra, to ja sobie auto wezmę.
Kurde. Czemu minęło nie świecą?
Przetestuję, dobra?
Dwóch gości tu jest. Gdzie ty jesteś?
Dobra. Coś wam pokażę.
Dobra, widzę. Widzieliśmy, co?
Widziałeś? Widzisz tak?
Hmm. Tak, widziałem. Ale jeszcze raz możesz, no, pokazuj.
Nie wiem, czy się uda, bo nie zawsze się udaje. Ej, no! Weź tu przeskocz.
Będziemy tak tego...
No jedź. Musisz przejechać przez jakiś potwór.
O, nie udało.
Się nie udało. Daj mi tego buleta. A pilnuj mojej.
To weź swojego. Weź swojego. Już swoje.
<sighs>
Teraz też mi się nie udało. Ja.
Udało ci się?
Nie.
No, mi się taki bullet podoba. Tylko że czarny pasek przez środek to piękny bulecik. Stąd startowałeś? Przeskoczyłem.
Udało mi się. Buletem?
Ta. Pokazać ci? Mi się taki bullet podoba, tylko czarny pasek przez środek, to chłop.
Tak, tak jak teraz masz?
Ta. Widzisz, tak nie przeskoczysz. Ja wiem jak to.
A, przeskoczyłem.
Też wiem jak przeskoczyć. Nie możesz gumy.
Zaraz przyjadę chwilę.
Kurde.
Zaraz przyjdę na M V. Jestem na M V. Ale muszę gdzieś ja coś poszukać. Nie wiem, czy znajdę, ale dobra.
A, super drzwi mam. Szybko się wsiada i wysiada.
Pewnie bez drzwi. Szukam auta.
Uuu.
Znalazłeś?
Inny trochę, ale fajny. Ale zapytamy.
No to jest zablokowane, bo wiem, chciałem, chciałem wsiąść. Fajne jest, bo czarny. Dobra, nie będziemy chyba długo nawet zanudzać.
No. Chyba tak.
Ja jeszcze tutaj wskoczę i pokażę wam, jak mi wyskoczy, nie wyskoczę. O, ja coś wam fajnego pokażę.
Gdzie jesteś?
Nie wiem, czy to mi się uda. Jestem na... Kurde. Na lotnisku.
No, tylko dobra, to do ciebie pójdę.
Gdzie to było? Nie, gdzie kula była? Szukaj kuli na niebie.
Na niebie? Uwaga, jak najadę. Palimy gumy. Ciekawe, czy uda się ten kółko zrobić, chyba w godzinę.
Jest! Znalazłem. Juhu. A, nikt tak nie umie. Chyba. Dobra, to podjeżdżamy pomalutku, podjeżdżamy. Pomaluteńku, pomalutku. Kurde, nie udało się.
Co ty robisz? Czekaj, tu jest. Jak ty tam weszłeś?
O, widzisz?
Co jest?
Ja nie wyszłem, tylko wjechałem.
Zobaczę. Dobra, to zobaczę na filmiku.
Kurde, tam do góry jest takie coś. Nie dojadę tam autem, bo nie wiem. Dojechałem kiedyś, ale nie, nie, nie buletem. Tam pewnie mi tak nie, nie zrobi się. Kurde. Gdzie to jest? Gdzie to jest? Tu jest w ogóle to? Jest. Tutaj chciałem dolecieć. Dojechać. Którym się spadochron otwiera? Nie wiem. Juhu. Spadochron.
Wpadł mi na pakę.
Wykorzystałem spadochron. Lecę. Podjedź do przodu!
Kurde.
Dobra, kończymy to. Pożegnaj się.
Na razie, na razie.
Musiałeś to powiedzieć.
Czemu?
No, dobra, wymyśl lepsze, to wiesz, będziesz mógł mówić swoje. To ja się też żegnam z wami.
Padło.
Następny odcinek będzie do dojechania do mm, tych y, tirów. Żebyście wiedzieli, jak tam dojechać, jak zarabiać kasę. Niektóre są bardzo krótkie trasy, niektóre bardzo długie. Zarabiamy trzydzieści respektu za jeden kurs. Resp expa znaczy. Pomyliło mi się, przepraszam. No i a do szóstego odcinka poprosimy was o pomoc napisania tematu, ja co, jak, co i jak. Mamy, co mamy zrobić. To na razie żegnamy się z wami. Nara.